Hej! Z okazji piątych urodzin Laury przygotowałam dla niej i dla jej gości mały escape room u nas w domu. Za chwilkę Wam pokażę, jakie przygotowałam zagadki. Mam nadzieję, że być może kogoś to zainspiruje. Może też zrobicie taki escape room u siebie. Pierwsza zagadka, jaką im zadam na rozpoczęcie, to jest: szukajcie znaku pod cyfrą 5. No i mam nadzieję, że dzieci trafią do tej oto cyferki, pod którą, jak się przyjrzą, znajdą klucz. Do czego ten klucz może pasować? Mamy takie szczęście, że mamy w domu pianino. Laura mniej więcej może wiedzieć, że ten klucz tu pasuje. Więc gdy włożą klucz, otworzą pianino, znajdą pierwszą zagadkę. W zagadce mamy wierszyk rymowany i część jakiejś wiadomości. Zagadka brzmi tak. Tam, gdzie w zimowe dni pali się w domu ogień i tli, drewienka tam wkładamy i się ogrzewamy. Gdy dzieciaczki już z tą zagadką, mam nadzieję, powędrują do naszego kominka, bo to tutaj ogień się pali i tli. I tutaj schowana jest druga zagadka, trochę przybrudzona już, która zawiera rysunek, dwa słonie i kolejną część. Tam, gdzie rosną truskawki, znajdziesz podpowiedzi skrawki. Truskawki rosną u nas w ogródku. Tak więc pozwólcie, że zaprowadzę Was do ogródka. To chyba będzie proste. Dzieci tu trafią i tu mam przygotowaną kolejną zagadkę. Tu rosną nasze truskawki i tu pod tym kamieniem ukryta jest kolejna wiadomość. Uwaga. Znowu mamy rysunek. Tym razem małpki i zagadka. Uwaga. Ciasteczka tam pieczemy i dania stamtąd wyjmujemy. No więc idziemy do piekarnika. Ok, jesteśmy już w kuchni. Mamy piekarnik, który otwieramy i tu kolejny rysunek, 4 żyrafy, kolejna karteczka. Później dzieci się dowiedzą, o co chodzi. I tym razem mapa. Mapa, która pokazuje nam dom, ogród i zaznaczone miejsce. No więc według mapy ruszamy do ogrodu.
I tutaj za beczką widoczną na mapie ukryta jest kolejna wiadomość. Okej, co to za wiadomość? Zaraz ją odczytamy. Ostatnia wiadomość to właściwa kolejność szyfru i karteczka. Teraz trzeba wyjąć te wszystkie małe karteczki. Wszystkie karteczki już wyjęłam z naszych zagadek. Składamy z nich wiadomość. Uwaga. I wiadomość brzmi tak. Zejdźcie w dół i obróćcie się w pół. Skrzynia ze skarbami ukryta jest za trzema schodkami. Schodków u nas w domu jest mało, więc myślę, że dzieci trafią tutaj. Raz, dwa, trzy schodki i zobaczcie, jest ukryta skrzynia, prawdziwa skrzynia skarbów z kłódką na szyfr. Przyniosłam skrzynię na stół i teraz cały szkopuł polega na tym, żeby znaleźć ten szyfr. I myślę, że dla dzieci to będzie dosyć trudne, ale może się połapią, bo mają trzy ilustracje zwierząt, tak? Dwa słonie. Tutaj mamy 8 małpeczek i 4 żyrafy. Na jednej kartce była właściwa kolejność szyfru, czyli słonie, żyrafy, małpy. Czyli mam nadzieję, że się domyślą, że tajny kod to jest 2, 4 i 8. Sprawdźmy. Ustawiłam już 2, 4, 8. Kłódka nasza się otworzy. I teraz dzieciaki otworzą skrzynię, a tam są prawdziwe prezenty zapakowane w sreberka. Kupiłam im, zaraz Wam pokażę, co im przykładowo kupiłam. Kupiłam dzieciaczkom jakieś takie świecące bryloczki, farby, tablice, kredki, kredę. I dla każdego będzie prezencik za odnalezienie skrzyni skarbów. Mam nadzieję, że mój mini escape room dla pięciolatków Was zainspirował, zainteresował i też zrobicie taki swoim młodszym albo starszym dzieciaczkom. Hej!